Dobrze, przechodzimy w tym układzie do omawiania poszczególnych uchwał. Zaczynamy od uchwał planistycznych. Poproszę najpierw o opinię Komisji Planowania Przestrzennego, omówienie dwóch uchwał, które są dzisiaj w porządku obrad. Proszę bardzo.
W porządku obrad jest druga i trzecia uchwała. Obydwie te uchwały były pozytywnie zaopiniowane. Pięć osób za.
Dziękuję bardzo. Proszę panie wójcie o omówienie. Witamy, witamy panią Monikę Wachnicz.
Szanowni Państwo,
Pani Monika przyszła jako kierownik referatu planistycznego.
no oczywiście, oczywiście chciałem się tłumaczyć, że nie wziąłem okularów i będę musiał improwizować, ale, e, ale mam tutaj e, pomoc posagu pana e, najlepiej oddam głos.
O omówienie proszę. Ma pan już pomoc, jak rozumiem, merytoryczną. Pani Moniko, zaczynamy od ulicy Oleńki. Proszę bardzo.
Uchwała w sprawie przystąpienia do sporządzenia planu zagospodarowania przestrzennego obejmuje dwie działki położone pomiędzy ulicą Oleńki a ulicą Gruci. Są to działki numer szesnaście i szesnaście przez jeden i piętnaście.
Oleńki jest pierwsze? To jest pierwsza uchwała, tak?
Oleńki.
Oleńki.
Jest to teren, jest to teren o łącznej powierzchni około sześciu i pół hektara. Obydwie te działki są w obowiązującym planie przeznaczone głównie, znaczy południowa część jest przeznaczona pod zabudowę mieszkaniową i, i usługi, natomiast północna część działek znajduje się, przeznaczona jest pod tereny usługowe z dopuszczeniem zabudowy mieszkaniowej. Zasadniczym celem sporządzenia tego planu jest zmiana przeznaczenia pod zabudowę mieszkaniową oraz zmiana normatywu działki, działek z dwóch tysięcy na tysiąc metrów. Teren wyznaczony do sporządzenia tego planu przeznaczony jest w obowiązującym planie pod zabudowę mieszkaniową.
Dziękuję bardzo. Proszę, otwieram dyskusję. Jeżeli są pytania, proszę o zadawanie pytań. Nie, pan Sławek. Nie, dobrze. Panie Sławku, co pan? Chce pan pytanie zadać, naprawdę? <laughs> Proszę bardzo. <laughs> Myślałem, że tak ładnie przyjdzie. Proszę krzyknąć do niego. A działo.
Ja już pytałem właściwie o to, ale dzisiaj pani jakby mówiąc o, o, tym, o, o tym planie cały czas mówiła zmianie, prawda? O zmianie. Dlaczego nie mówimy tutaj o zmianie planu, tylko o uchwaleniu?
Czy to jest sporządzenie, dlatego że zasadniczo zmienia się funkcja z terenów zabudowy mieszkaniowej i usług na teren zabudowy mieszkaniowej.
Zmiana planu zmiany.
No tak, ale zmiany planów y, zgodnie z ustaleniami wojewody to są jakieś drobne zmiany, prawda?
Nie, no w porządku.
Natomiast tu zasadniczo zmienia się, zmieni się przez zasadniczo przeznaczenie tego terenu. Ta północna część działek jest przeznaczona pod usługi, prawda? Y, tu będzie tylko, no, przy takim normatywie, no to w, w nawiązaniu do sąsiedztwa będzie to zabudowa mieszkaniowa jednorodzinna.
Dziękuję. Proszę, panie wójcie.
Dzień dobry Państwu. Ja myślę, że tutaj jako odpowiedź, ponieważ w zapisie ustawowym ustawy o planowaniu przestrzennym i zagospodarowaniu jest powiedziane, że zmiana miejscowego planu może być dokonana w taki sposób, jak zostaje uchwalony ten miejscowy plan w tej samej procedurze. W związku z tym właściwie za każdym razem w takim przypadku, za każdym takim przypadku zaistniałym jest właściwie uchwalany nowy miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. To, że on się zmienia w stosunku do poprzedniego tylko o szczegół związany na przykład z tą, z tym przeznaczeniem, to nie zmienia, że cała procedura tego miejscowego planu, uchwalenia tego miejscowego planu jest identyczna. I stąd jakby ten zapis, że to jest uchwalenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, bo wszystkie elementy tego procesu są identyczne jak, że tak powiem, w uchwalaniu dziewiczego miejscowego planu w, w, w takiej przestrzeni, gdzie ten miejscowy plan jeszcze nie obowiązuje.
Wystarczające wyjaśnienia? Dziękuję bardzo. Są jeszcze jakieś pytania w tej kwestii? Jeżeli nie, zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania projektu uchwały. Uchwała w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego części terenów położonych we wsi Dawidy Bankowe w gminie Raszyn, rejon ulicy Oleńki. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę podnieść rękę. Osiem. Osiem za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dwie osoby się wstrzymały. Jedna osoba nie, nie brała udziału w głosowaniu.